W upalną niedzielę dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące siódmego roku w Kaczycach odbyły się tradycyjnie gminne dożynki. W południe przy Domu Ludowym utworzył się korowód i wyruszył po gazdów, którymi w tym roku byli państwo Barbara i Kazimierz Karpeta. Przy pięknym śpiewie zespołu ludowego Nadolzianie wręczono gazdom symboliczny chleb dożynkowy. Gazdowie oczywiście zachowywali się jak na prawdziwych gospodarzy przystało i wszyscy zostali poczęstowani biodulą i kołoczem. Stąd barwny korowód udał się do kościoła parafialnego w Kaczycach, gdzie gazdowie zostali przywitani przez proboszcza i odbyła się uroczysta msza dożynkowa. Po mszy miała miejsce kolejna część obchodów, w której gazdowie przekazali chleb gospodarzom gminy Zebrzydowice. Całość uświetnił występ kaczyckich zespołów Nadolzian oraz nieco młodszych artystów, kaczoków. Tradycyjnie obchody dożynkowe zakończył festyn.
Szanowni rolnicy, mieszkańcy gminy oraz goście uczestniczący dzisiaj w dożynkach gminnych w Kaczycach. Każdy z nas wie, jaką ciężką pracę wykonuje rolnik na roli, aby uzyskać dobre urodzaje. Szczególny okres pracy to okres żniwny, bardzo trudny, gdzie trzeba zwiększyć wysiłek i zebrać plony w odpowiednim czasie, by zboże się nie zmarnowało, bo z tego zboża będzie chleb, którego wszyscy potrzebujemy. Wszyscy czynimy starania, aby tego chleba nikomu nie zabrakło. Po skończonej pracy żniwnej tradycją jest, że w naszej gminie organizowane są dożynki, święto plonów oraz chleba. Organizują je samorządy lokalne oraz Gminny Ośrodek Kultury, po to, aby podziękować rolnikom za ich trud i poświęcenie. Cieszyć się chcemy razem z nimi, chociaż w tym dniu pragniemy im życie umilić. Dzisiaj właśnie w naszym sołectwie mamy ten dzień radosny. Mamy uroczyste dożynki gminne.
Szanowni gazdowie, jako gospodarz tego sołectwa dziękuję Wam, że przyjęliście zaproszenie pełnienia obowiązku gazdowania na tych dożynkach. Jesteście dzisiaj gazdami wszystkich rolników tej uroczystości dożynkowej. A więc z ogromną radością do Was przybywamy i ten bochen chleba oraz dożynkowy wieniec Wam wręczamy, aby się Wam zawsze dobrze darzyło i każdego roku plony obfite z pola do Waszej stodoły zwoziło. Za te życzenia nagrody czekamy. Od gaździnki kołaczyka, a od gazdoszka by nas miodunką poczęstowali. A potem zapraszamy Was, szanowni gazdowie, do korowodu, aby pojechać podziękować Panu Bogu na mszy świętej dożynkowej w kościele za urodzaje i plony, aby dobry Bóg sił rolnikom dodawał i od niepowodzeń ochraniał.
Dziękujemy.
Prosimy Wszystko mi się dobrze dzieje, chwała Tobie Boże. Wszystko mi się dobrze dzieje, chwała Tobie Boże. Dobry się w polu, śpiewanie oraczy. Oj, to nie masz, oj, to nie masz, bez pracy kołaczy. Oj, to nie masz, oj, to nie masz, bez pracy kołaczy. Nie folguję, lenistwem się brzydzę, ani żadnej też roboty, żadnej się nie wstydzę. Ani żadnej też roboty, żadnej się nie wstydzę. Mam chomników parę, cztery wąki w pługu, chałupeczkę malusieńką, bez żadnego długu. Chałupeczkę malusieńką, bez żadnego długu. Mam też czterech synów i cztery dziewczęta, a kto tylko na nie spojrzy, myśli, że panienka. A kto tylko na nie spojrzy, myśli, że panienka. W naszej dziedzinie domek wystawiony, szykuje tam gazdosze, gazdosze. Widzę się czerwony, szykuje tam gazdosze, gazdosze.